You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Ziomeczki, z tej strony SZAMX i witam was w kolejnym odcineczku z serii... Boże, jak ta gra się nazywała? Znowu zapomniałem. Dobrze, mniejsza o to. Otóż chciałem na samym początku przeprosić was za ten bardzo, bardzo długi, bardzo, bardzo długą przerwę z nagrywaniem filmików wszystkich moich na YouTube. Tylko kurczę, tam nagrywałem przejścia, bo to dużo nie zajmuje, a tak to trzeba montować, nagrywać. Miałem problemy ogólnie z telefonem i no cóż, niestety nie mogłem nagrać żadnego filmu. Teraz jest naprawiony telefon i zaczynamy sobie nagrywanie. Teraz skończyliśmy ostatnio na porcie, wszystkie levele porobiłem, ale wam będę pokazywał od pierwszego do ostatniego. Tak, witamy w porcie. Jedźmy. Mam nadzieję, że to jest za bardzo. No właśnie, ta gra słyszę, że to jest troszkę dźwięków, to ja troszkę wyciszę. Anuluj. Tak, dźwięki wyciszę. Okay. Sam osobiście gram na tych dźwiękach, ale słyszałam na ostatnich filmikach, że zaciszają moje te. Dobra, to ja się witam z wami po cięciu, jak to wszystko już zrobię. Okej, już jestem z wami po tym króciutkim cięciu, zrobiłem już ten level. Widzicie, już nie ma dźwięków. Uwaga, te boje mogą wybuchnąć. Jedź do celu. To nie jest takie zbyt trudne. Kurczę, bardzo mi wkurza to, że na przykład jak się klika na ekran, to wtedy wychodzi ten pojazd. Dobra. Sorki za to, że się troszeczkę mało odzywam na tych filmikach, bo skupiam się bardziej na graniu niż na gadaniu. Mam nadzieję, że wam to bardzo nie przeszkadza. Ogólnie pytacie mi się, co się stanie, jak się wyleci za tą planszę. Po prostu wylatujemy za nią i się restartuje level, czyli że jej pokazuje się taki smutek, ten kapitan albo kto tam prowadzi te levele. Gdzie jest ta gwiazdka? To jej nie ma.
Lol, nie ma tej gwiazdki. Bez kitu. Tu jej na pewno nie ma, prawda? Tu tak samo. Ogólnie niedługo będziemy niestety musieli na chwilkę. Znaczy, to ta seria sądzę, że będzie dalej trwała, ponieważ tutaj jest tak, że wolno sobie przechodzić te levele. Ja bym jeszcze raz przeszedł wszystkie, które nie było, bo będę zmieniał telefon i będę miał inny telefon, który no będę musiał wszystko od nowa instalować, te wszystkie gry. No i nie wiem, czy na iOS-a właśnie będzie wchodzić, albo na iOS-a zmieniam, albo na jakiś nowszy telefon z Androidem. Dobra, to wiem, o Boże. To wiem. Czyli po prostu tak przechodzimy sobie z tym statkiem, to jest easy. Nie no dobra, to jest easy. Odcineczki będą troszeczkę dłuższe. No i wtedy telefon, jak zmienię sobie internet już ten, bo mam właśnie ten, mówiłem wam, że tam stary mi się popsuł. Teraz muszę mieć taki, no gorszy, tak na chwilę. Obecnie taki kupiłem. I bardzo wolno się na nim przesyłają filmiki, więc muszę nagrywać słabej jakości. A później będę mógł nagrywać w lepszej jakości te filmiki. Pod warunkiem, żeby właśnie będę mieć ten lepszy telefon. Wtedy będę mieć więcej pamięci na nim, prawda? No i będę mógł w HD i wtedy będzie się mi szybciej przesyłało. No bo tak to mi HD, odcinek, który trwa 4 minuty, w jakości HD przesyła się z godzinę na tym internecie, więc naprawdę bardzo wolny jest. No i już upatrzyłem sobie taki, mój kolega taki ma internet, moja babcia też taki ma i sobie już się zastanawiam się, jaki sobie kupię. Już na 100% wiem. Tylko muszę teraz zebrać trochę kasy, bo wszystko wydałem. O kurde! Wszystko wydałem na ten telefon. I niedawno właśnie kupiłem sobie rower.
No kurde, głupia żaglówko. Naprawdę wkurzają te żaglówki. No i mamy pierwszą gwiazdkę. Jak chcecie, to proponujcie mi jakieś serie różne. Nie wiem, co mam nagrywać. Gdzie jest kolejna gwiazdka? No bez kitu, gdzie są te gwiazdki wszystkie? To jest trzy razy w tym porcie, jak tutaj jest, to się robi, to nie... A jest, bez kitu jest tutaj. Dobra. Mamy trzecią gwiazdkę, wszystko będzie na 3. Okidoki. Dobra. Chciałbym wam jeszcze raz podziękować za to właśnie, co zrobiliście na moich ostatnich odcinkach. Czyli chodzi mi głównie o te subskrypcje, bo... No i jeszcze raz wam dziękuję bardzo za to, za te 35 tych subów. Tak, 35, ile się nie mylę. No i za to, co w ogóle robicie pod moimi filmami. Na 100 subskrypcji będzie specjal, czyli będzie coś tam nakręcę, jeszcze coś wymyślę, ale zanim to będzie, to no trzeba czekać. Ale ogólnie w dość szybkim czasie właśnie zdobyłem te suby, te, które teraz mam. I bardzo wam za to dziękuję. Bo gdyby nie wy, to nie mam się co oszukiwać, przecież nie zdobył tyle subskrypcji. Ogólnie jak ktoś chce grać w tą grę, to na sam początek uprzedzam, że bardzo muli, bardzo ten... Widzicie, gram tutaj, nie wiem, z 8 minut i 13 sekund, a telefon mam już gorący. Gorący, nawet mało powiedziane, nie? Ten level już kojarzę. Będzie ten samochodzik, jak bardzo lubię. Śmiesznie się nim jeździ. Ogólnie ta gra jeszcze ma 3 sandboxy. Wszystkie 3 sobie pobrałem. Takie dostępne, później nie wiem, coś trzeba odblokowywać jeszcze na inne sandboxy, ale to już się tak bardzo nie interesuje.
Chyba zdobędziemy tę gwiazdkę jak najszybciej. I zabierzemy się za rozpakowywanie tego ładunku. I też co się dzieje, jak się rozjedzie kogoś, jakiegoś facia, na przykład takiego murzyna. Odbiera nam gwiazdkę, albo jak nie mamy w ogóle gwiazdek. No widzicie, jak nie mamy w ogóle gwiazdek, to po prostu nam się odbiera. Dobra. To już przycupowaliśmy. Teraz tylko to zabrać. Okej. Dobra, udało się. Nie był trudny level. Tak szczerze powiedziawszy. Taki odcineczek dzisiaj będzie taki specjal w podziękowaniu za to, że utrzymaliście tę subskrypcję. I w przeprosinach za to, że właśnie za długo nie nagrywałem, więc no więc teraz to macie ten odcinek po 20 minutek. Dobra. Andrzej, idź stąd. No i patrzcie, jak to jest głupie, jak takich dwóch debili się tutaj schodzi obok mojego statku i przyglądają się co na co to ja robię, a im tylko wyłącznie przeszkadzają w tym. Jakieś murzyny rasistowskie. No i będę sobie przechodzić dalej. Nie wiem, czemu to jest tak głupio zaprogramowane, że na przykład ja otworzę tą platformę, a oni nie mogą po tej platformie sobie normalnie przejść albo obok niej przejść, tylko będą czekać tutaj. To czasami trochę wkurza. Dobra. No, gra ogólnie spoko, jak na taki telefon nie zabiera dużo pamięci, tylko 100 z czymś megabajtów. Ogólnie pisaliście jeszcze, że chcecie oglądać u mnie drafta, tak? To co chcecie, to tam wam zrobię i niedługo macie się spodziewać na moim kanale kolejnych odcineczków z drafta. Dobra.
Okej, mamy ten level. Zrobię ładunek do celu. Nie będzie trudne. Naszą ciężaróweczkę. Chodź, kręcę. Boże, jaki to jest... Dobra, sorki po krótkim cięciu, coś mi tutaj przerwało w nagrywaniu i jestem już z wami z powrotem. Nie wiem, co się stało z nagrywarką, chyba ona nagrywa tylko po 10 minut. No i to wygląda. O, tamten OBS był najlepszy, gdyby nie jakieś reklamy, które mi się zaczęły wwalać na niego i nie mogłem wtedy już nic w ogóle nagrywać, tylko trzeba było jakieś aplikacje instalować po 100 megabajtów. Kurza tak zacząłem mocno nerwy, żeby w nią grać. Dobra, udało się. Jeszcze to przepchajmy na wszelki wypadek. Dobra, teraz nie powinno już nic spaść. Teraz mamy tego. Statek. Tu. Czekaj, tutaj jest gwiazdka? Ja nie, dobra, nie ma tutaj gwiazdki. Aż tak głupio tego nie zrobili. Sprawdzę tylko, gdzie jest ta gwiazdka. Tutaj chyba powinna być. Nie ma jej? What? Dobra, to zdobędziemy sobie najpierw tą gwiazdeczkę tutaj o. Boże, jak to śmiesznie wygląda ten samochodzik jeździ. Ten widlak. Dobra, już jedziemy.
Wow. Nie, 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 nie spadaj, proszę. Ja cię kręcę. Zawróć to. Ja się staram. Te levele wszystkie już przeszłem. W jednym tylko się zagubiłem, w tym w grałem. Bo mi się coś tam chyba gościa potrąciłem właśnie tym autem. Bo nie wiedziałem, że jak się potrąca, zabija ludzi, to że wtedy odbierają punkty. I wtedy właśnie miałem 0 gwiazdek. No i wtedy właśnie chcę teraz mieć wszystko na 3 gwiazdki, no chociaż to jest raczej niemożliwe. Już jeden level się pomyliłem. No ale dobra. Ogólnie bardzo szkoda mi tego, że Polska przegrała właśnie te Euro u nas udało 21 lat. No z tą Anglią na 3-1 plus Szkocję. No, otóż cały czas powtarzali ten sam scenariusz, że strzelali na sam początek bramkę, później wszystko cofali się w defensywę i no bardzo mi szkoda tego. Bo u nas Euro to tak praktycznie było. Takie Euro 2012. Praktycznie wszystkie mecze, nasz najlepszy mecz to był ze Szwecją. Wygraliśmy, zremisowali. To gdyby nie Kownacki i Moneta, to też by się nie udało. Ale też możecie pisać tam w komentarzach, co wam się nie podobało w grze polskiej drużyny. No i czy wam szkoda właśnie tego, czy przegraliśmy to Euro. Mnie tam bardziej interesuje ta starsza kadra. A ta to jest taka... Nigdy jakoś Polska za bardzo nie była dobra w młodzieżowej piłce nożnej. No i od Anglii dostać 3-0, no to trochę wkurza. No miejmy nadzieję, że właśnie jest 99%, że reprezentacja Polski dostanie się na Mundial w 2018 roku. I to jest właśnie prawdopodobne, no bo mamy taką grupę, że jest na razie jak najlepiej. Rumunia, Kazachstan, Dania i Armenia nie stanowią chyba jakoś dla Polaków większego zagrożenia, bo Polska jako właśnie jedyna drużyna na świecie podczas tych eliminacji Ani razu nie przegrała żadnego meczu. Tak jakoś było napisane. No i ciekawe właśnie, czy ten już będzie do 40 drużyn ten mundial. No ja się właśnie ciekawy, trochę będzie zagłupotania przy tym, bo 40 drużyn aż tak obliczyłem sobie, że chyba będzie wolno dwie mecze przegrać w grupie. Chyba, też to nie wiem. Albo po prostu będą powiększone grupy, albo po prostu, no, że po prostu albo będą powiększone te grupy, albo po prostu będzie więcej grup, co nie? No ale najbardziej mi się podobała gra Polski w tych eliminacjach, no i na Euro 2016. No pokazali klasę, według mnie tak. No i tak się prezentuje to ta gierka. Tutaj już kończymy jeszcze kilka leveli. Tak obstawiam, że gdzieś tak Polska właśnie na tym mundialu, no nie wiem, może dostanie się do bardzo fajnie. Chciałbym do półfinału, nic nie mówiąc już o finale. No do ćwierćfinału i odpaść z Portugalią to naprawdę dobry mecz był, bo wtedy Lewandowski, druga minuta, bramka. No ale dobra. I tak daleko zaszliśmy jak na nasze piłkarskie możliwości w Polsce. Bo pamiętamy, jak wyglądały Euro 2012 dla najstarszej reprezentacji Polski. I wtedy mi się nawet tego nie chciało oglądać, pomimo tego, że byłem dzieckiem, to jakieś tam miałem zainteresowanie mniejsze, ale do piłki nożnej jednak miałem coś. No i w ogóle po meczu z Czechami, z Rosją to nie chciało mi się. Może złaź, debilu. Jakie downy. No idź! Boże. No to mega labirynt poszedł jak najgorzej. Nie chcę mi się nawet patrzeć. Zawiesiło ładunek do celu, będę sobie poprawił najwyżej. Jakaś burza.
Ja obstawiam, że właśnie mundial może wygrać właśnie Brazylia. Jak dla mnie. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale to jest taka drużyna, która tam przeważnie Neymar, Dani Alves, Hulk, to Felipe Coutinho, David Luiz, Marcelo, Diego Alves na bramce, oni tam mogą coś działać. Największym zagrożeniem chyba dla nich będą Niemcy, bo pamiętamy nieszczęsny mundial 2014 dla Portugalii. Ogólnie jak wtedy nie było Polski, to kibicowałem Portugalii. Nie, nie Portugalii, tylko Brazylii, przepraszam bardzo. No, Brazylia i taka Argentyna to takie moje ulubione reprezentacje poza Polską. To już będzie chyba ten ostatni ten ładunek. Jedzie do celu. No ale dobra, na razie zostawmy piłkę nożną, później przejdziemy do tego drafta. To wtedy sobie pogadamy troszkę więcej na ten temat. Okej, zamykamy to. Bardzo trudno mi jest ten właśnie nagranie znaleźć z tej nagrywarki. Nie wiem trochę czemu to tak jest, ale... Aha, niby jak ja tam mam zdobyć tą gwiazdkę. Dobra. A no, to już wiem. Trzeba brać holownik na ten. Ale już nie mam czasu na to. Jest umówiony odcinek po 20 minut, proszę bardzo. Dobra, to by było na tyle w tym odcineczku. Myślę, że jeśli się wam podobało, to... Ojejciu, jeśli się wam podobało, pamiętajcie, standardowo możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować mój kanał, wtedy mnie wesprzecie i będę więcej nagrywał. Na razie, cześć.